Dobry wieczór, Jolanta Pawlak, witam w programie Ekonomia Raport, a w nim dziś o bezprecedensowej sytuacji, jaka ma miejsce w Chinach. Niektórzy eksperci wieszczą nawet prawdziwy przewrót kopernikański i zmianę modelu rozwoju Chin. Dlaczego? Bo państwo środka od dłuższego czasu stawiało na wzrost gospodarczy i ekspansję. Tymczasem nie wyznaczyło celu wzrostu P K B. Co to oznacza? Za chwilę porozmawiamy o tym z ekspertem. Proszę zobaczyć, co przygotowaliśmy. Chiny w defensywie. Pekinu nie stać na taką stymulację gospodarki jak do tej pory. Cel Chin? Utrzymać stabilność społeczną, bo zadłużenie to trzysta pięćdziesiąt procent P K B. Jakub Jakóbowski z Ośrodka Studiów Wschodnich jest moim Państwa gościem. Dobry wieczór.
Dobry wieczór Państwu.
Chińska gospodarka, druga pod względem wielkości gospodarka na świecie, skurczyła się w pierwszym kwartale tego roku o sześć i osiem dziesiątych procent po raz pierwszy odkąd w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku zaczęto ogłaszać kwartalne dane. W ostatnim kwartale ubiegłego roku chińskie P K B wzrosło o sześć procent. Co pan myśli o tych liczbach?
Te liczby chińskie zawsze są obarczone dużym ryzykiem. Pamiętajmy, że jest sporo podmiotów, aktorów w Chinach, którym zależy na tym, żeby te liczby podbijać. W, w głównej mierze rządy lokalne. Pamiętajmy, że w Chiny to jest specyficzny organizm gospodarczy. osiemdziesiąt pięć procent wydatków budżetowych dokonywane jest na poziomie rządów lokalnych, prowincji czy miast. Pekin zarządza tylko niewielką częścią tego, ale to on um, oczekuje od tych rządów lokalnych podtrzymywania lokalnego wzrostu. One mają duży motyw do tego, żeby ten lokalny wzrost P K B podbijać, czy statystycznie, czy poprzez różnego rodzaju działania. Więc zawsze jest to...
Czyli one już na poziomie lokalnym trafiają do tej centrali w inne.
Tak, i to jest od dawna tocząca się debata w Chinach, na ile te dane ekonomiczne są w ogóle e, prawdziwe. Natomiast e, proszę pamiętać, że Chiny są bardzo specyficznym tworem, w którym tak naprawdę, kiedy cel P K B jest wyznaczony, a był wyznaczany przez ostatnie dwadzieścia kilka lat, to jest najczęściej osiągany przez to, że państwo posiada bardzo szerokie narzędzia wpływania na koniunkturę i dlatego ten to, to wydarzenie z ostatniego tygodnia związane z nieogłoszeniem w tym roku celu wzrostu P K B jest tak znaczące, jest tak przełomowe. Pierwszy raz Pekin powiedział, że, i to jest głównie sygnał do tych lokalnych rządów, że nie będzie podbijania P K B za wszelką cenę. To jest efekt ogromnych ryzyk, które czują się w chińskiej gospodarce, czają się w chińskiej gospodarce, których Pekin jest świadomy, przede wszystkim długu i marnotrawienia środków, które widzieliśmy w ostatnich latach.
W uzasadnieniu tej decyzji o niewyznaczeniu celu wzrostu P K B premier Chin powiedział, tu cytuję, wielką, nie, podkreślił wielką niepewność związaną z pandemią COVID dziewiętnaście i globalnym otoczeniem gospodarczym i handlowym. Czy pan myśli, że ten brak wyznaczonego celu dla wzrostu P K B, dla gospodarki jest wynikiem pandemii, tego otoczenia pandemicznego, a w związku z tym to jest taka prognoza na chwilę, czy to jest jakaś trwała tendencja, która coś zmienia, coś pokazuje?
Dzisiaj na pewno głównym wyzwaniem dla Chin i chińskiej gospodarki jest to, co dzieje się w reszcie świata. Chiny stosunkowo szybko wyszły z tej wewnętrznej epidemicznej sytuacji, zaczęły restartować własną gospodarkę, bardzo zachęcając aktywnie przez lokalnych urzędników biznes do tego, żeby wystartował, i to się w dużej mierze dokonało. Natomiast pamiętajmy, że mimo że Chiny są dużo mniej zależne od świata niż choćby dziesięć lat temu, to gospodarka tak silnie włączona w, w ten globalny obrót towarowy nie jest w stanie tak szybko rosnąć w czasie, kiedy reszta świata pogrąża się w recesji. Szczególnie główne rynki zbytu, Stany Zjednoczone czy Unia Europejska. Wiele problemów jest też w łańcuchach dostaw, które zostały zaburzone przez pandemię. I to jest główne ryzyko, z którym dzisiaj rzeczywiście mierzą się Chiny. Problem polega na tym, że ich zdolność do stymulowania gospodarki jest dużo mniejsza niż jeszcze dziesięć lat temu. W czasie kryzysu finansowego dwa tysiące ósmego roku skala stymulacji pieniężnej, fiskalnej w Chinach była nieporównywalna do tego, co jest teraz. Dzisiaj Chiny są bardzo ostrożne i Pekin jest bardzo ostrożny w stymulowaniu gospodarki, co nie jest dobrą wiadomością dla świata, bo z poprzedniego kryzysu tak naprawdę wyprowadziła świat wielka chińska stymulacja. Dzisiaj Chińczycy są dużo ostrożniejsi i to zniesienie celu P K B, tak naprawdę instrumentu jeszcze z czasów gospodarki planowej, do tego, żeby to P K B w Chinach podbijać, jest oznaką tego, że Chiny czują, że nie stać ich na tak wielką stymulację w tym momencie.
Nie stać Chin na stymulację w tym momencie. Ja tylko dopowiem, że Europę stać w postaci pakietu takiego stymulującego w, w postaci dużej kwoty siedmiuset pięćdziesięciu miliardów euro. To jest jedna z nowszych wiadomości, z czego trzydzieści miliardów ma trafić do Polski jako tego beneficjenta kwoty netto na trzecim miejscu po Włoszech i Hiszpanii. To a propos koronawirusa. Ale wracając do tej chińskiej gospodarki, jeśli Pekin nie wyznaczył celu przed tą gospodarką, to na czym ona się będzie teraz skupiać?
Główne cele, które premier Li Keqiang przedstawił w, w tej sesji parlamentu chińskiego w zeszłym tygodniu, to jest przede wszystkim, tak jak Chińczycy to określają, utrzymanie stanu zatrudnienia. Tu mówi się o celu sześć procent, przy czym pamiętajmy, że ten sześć procent bezrobocia nie oddaje realnej sytuacji w Chinach. W Chinach bezrobocie liczone jest od stałych rezydentów miast, nie uwzględnia setek milionów migrujących robotników, którzy nie są uwzględnieni w statystykach. Wliczając ich tak naprawdę mówi się dzisiaj, że bezrobocie w Chinach może sięgać nawet dwudziestu procent, co jest związane z tymi przestojami z pierwszego kwartału. Natomiast głównym celem dzisiaj jest po pierwsze utrzymanie relatywnie niskiej stopy bezrobocia, a po drugie, o czym mówią też Chińczycy, co jest znamienne, utrzymanie istniejącego poziomu życia. Nie mówi się wcale w najbliższym czasie o podnoszeniu go tak jak poprzednio, tylko o utrzymaniu go na tym poziomie, którym był, plus walki z ubóstwem. To są trzy cele, które dzisiaj chiński rząd przed sobą stawia.
A co z tego, z tych trzech celów ma się wyłonić, ma się urodzić według pana?
Myślę, że dzisiaj głównym celem politycznym ze strony Komunistycznej Partii Chin, która rządzi tym wielkim państwem, jest przede wszystkim utrzymanie stabilności społecznej. Tak jak mówiłem, w wymiarze makroekonomicznym Chiny są w dosyć podbramkowej sytuacji, bo jeśli spojrzeć na oficjalny wskaźnik długu do P K B, tego długu państwowego, on jest relatywnie niewielki, on się utrzymuje na sześćdziesięciu paru procentach. Natomiast jeśli dodać do tego zadłużenie chińskich spółek państwowych, zadłużenie rządów lokalnych, wszystkich tych podmiotów, które de facto realizują politykę państwa, dodać do tego firmy i gospodarstwa domowe, to to zadłużenie sięga trzystu pięćdziesięciu procent P K B. To są wielkości porównywalne ze Stanami Zjednoczonymi czy z, z najbardziej zadłużonymi państwami Unii Europejskiej. Więc tak naprawdę mowa o stymulacji do tego, żeby Chiny osiągały jakiś spektakularny wzrost dzisiaj, to nawet wśród chińskich decydentów nie jest dzisiaj podnoszone.
Szef Banku Centralnego Chin mówi o wielkich ryzykach związanych z, z wielką stymulacją i optuje za tym, żeby rozwijać się jednak wolniej, a w sposób bardziej zrównoważony. No i tu jest główny dylemat w charakterze politycznym, to znaczy rozwijać się na tyle wolno, żeby ta gospodarka się całkowicie nie, nie, nie zdestabilizowała, nie pogrążyła w długach, ale na tyle szybko, żeby niezadowolenie wśród Chińczyków nie spowodowało problemów politycznych dla Komunistycznej Partii Chin. I to są dzisiaj parametry, w obrębie których Pekin porusza się.
Ale to, o czym pan mówi, to jest tak naprawdę, czy, czy możemy się pokusić rzeczywiście o taką y, zmianę modelu rozwojowego Chin, a w związku z tym i cały świat będzie się zmieniał. Czy pan by się także podpisał pod tą teorią przewrotu kopernikańskiego? No bo mówi się, że kraje azjatyckie poradziły sobie dużo lepiej z koronawirusem niż pochłonięte Stany Zjednoczone w tej pandemii. Bodaj co, co czwarty, więcej niż co czwarty to jest Amerykanin, jeśli chodzi o ofiary śmiertelne. No i pytanie jest takie, bo to kłóci się trochę z tą koncepcją, że a jednocześnie Europa przygotowuje swój duży, przygotowała swój duży plan stymulacji gospodarki w postaci tych siedmiuset pięćdziesięciu miliardów euro. Czy to centrum gospodarcze rzeczywiście jeszcze bardziej przesunie się z nad Atlantyku, z nad Atlantyku na Pacyfik?
Jeśli chodzi o zmianę modelu rozwojowego w Chinach, no to jest coś, o czym mówi się od lat. To jest coś, co chińscy decydenci, co liderzy sami wypowiadali już w dwa tysiące siódmym roku, kiedy premier Chin Wen Jiabao mówił, że obecny model gospodarczy wówczas w Chinach jest niezrównoważony i prowadzi do ogromnych ryzyk i tak naprawdę zawalenia się tej gospodarki. Mówił to bardzo ostro. Od tego czasu minęło ponad dziesięć lat i tak naprawdę wiele tych problemów, wyzwań i planów pozostaje dalej niezrealizowana. Tak naprawdę reformy, te głębokie reformy, które miały na celu stworzenie tego nowego motoru wzrostu, jakim miała być chińska konsumpcja chińskiej klasy średniej, czyli wewnętrznego motoru, to w dużej mierze pozostaje jeszcze w fazie planów, dlatego ta sytuacja chińska jest dzisiaj tak trudna. To, czego świat na pewno dzisiaj nie odczuje, to jest to, czego byliśmy świadkami dziesięć lat temu, w czasie poprzedniego kryzysu. Wówczas świat pogrążył się, jak wiemy, w, w recesji. Globalny handel spowolnił i na chwilę się wręcz zatrzymał. I Chińczycy zasypali tę dziurę popytową związaną z brakiem zakupów na świecie ogromnymi inwestycjami w infrastrukturę, w mieszkalnictwo, w moce wytwórcze.
To były inwestycje w dużej mierze sterowane politycznie i to wówczas Chiny, jeśli patrzymy na P K B, tak bardzo wysforowały się do przodu. I to jest, to jest moment, w którym tak naprawdę wszyscy zaczęli patrzeć na Chiny jako tego nowego globalnego lidera wzrostu, lidera P K B. To, o czym należy pamiętać dzisiaj, to że dzisiaj jest to nie do powtórzenia. Chińczycy nie są w stanie drugi raz dokonać tak wielkiego skoku i są tego świadomi. Więc myślę, że ten proces przenoszenia się um, punktu ciężkości na, na, na Pacyfik, tak, na Azję Wschodnią, on będzie postępował, ale on nie będzie już tak szybki jak w ostatnich latach. Po prostu ten, to turbo doładowanie, które Chińczycy włączyli dziesięć lat temu, nie jest już dzisiaj możliwe. I wszystko oczywiście zależy od tego, jak zachowa się reszta świata, bo jeżeli Europa czy Stany pogrążą się w długotrwałej stagnacji, no to Chiny będą relatywnie rosły. Ale jeżeli się okaże, że te europejskie pakiety wzrostowe, bardzo odważne, czy Stany, które, pamiętajmy, bardzo szybko pogrążają się w recesji i w ogromnym bezrobociu, ale też bardzo szybko z niego wychodzą. Jeżeli tutaj Europa i Stany Zjednoczone wyjdą na plus, to możemy mieć do czynienia z sytuacją, kiedy to Chiny wchodzą w relatywną stagnację, a reszta świata relatywnie szybko odbija się po tym kryzysie.
A proszę powiedzieć, panie Jakubie, co się stało z tym programem Made in China, który powstał pięć lat temu i w tej chwili Chiny są na półmetku. Pozostało pięć lat do końca realizacji tego programu, a mianowicie chodzi o innowacyjność, stworzenie z Chin takiego społeczeństwa innowacyjnego, no i też wyprowadzenie tego kraju na takie inne, szerokie, nowoczesne wody. Czy ten plan w związku z pandemią, z koronawirusem, z niewyznaczeniem celu wzrostu P K B, czy on ma szansę jeszcze się realizować?
Ja jeszcze dopowiem tutaj jedną rzecz, która jest bezpośrednio związana z tym programem Made in China dwa tysiące dwadzieścia pięć. Żeby dla porządku powiedzieć, na ostatniej sesji parlamentu zapowiedziano pakiet stymulacyjny w Chinach. Ja mówię o tym tak w ciemnych barwach, bo on jest znacznie mniejszy niż oczekiwania rynków. Wynosi jakieś pięćset miliardów dolarów bagatela, ale no, porównywalnie jest mniejszy niż w tym poprzednim wielkim kryzysie. Jego istotnym elementem są duże inwestycje między innymi w nowoczesną infrastrukturę, sztuczną inteligencję, sieć pięć G, która ma jeszcze szybciej pokryć chińskie miasta dzisiaj. To jest jeden z elementów dokładnie tej polityki, którą wyrażało Made in China dwa tysiące dwadzieścia pięć, polityki tego, żeby Chiny stały się liderem technologicznym przede W wielu nowoczesnych branżach. Tak dla przypomnienia, ten program w dwa tysiące piętnastym, dwa tysiące trzynastym roku tak naprawdę startując miał bardzo szerokie ambicje. Chiny chciały być tak naprawdę liderem we wszystkich liczących się branżach high-tech, sztucznej inteligencji, robotyki, zaawansowanego transportu, telekomunikacji, sprzętu medycznego, lotnictwa i tak dalej, i tak dalej. Jeśli chodzi o dotychczasową ocenę, no jesteśmy rzeczywiście na półmetku, to trzeba powiedzieć, że ten obraz jest bardzo nierówny. Mamy sytuację, mamy przykłady branży telekomunikacyjnej, w której rzeczywiście Chińczykom udało się bardzo dużo, która jest priorytetem od lat. Bardzo ważne z punktu widzenia um, władz. I tam to, co widzimy w przypadku Huawei'a, rzeczywiście to jest zbliżenie się, czy nawet wysunięcie lekko na pozycję lidera światowego. Huawei nie jest jedyną firmą, która jest na, tej, na tym froncie technologicznym. Ericsson i Nokia z Europy mają podobne rozwiązania, no ale rzeczywiście tutaj można powiedzieć o sukcesie. I, i ileś innych branż w Chinach też powoli się modernizuje i przesuwa w tę stronę, ale pamiętajmy, że Chiny nadal nie posiadają wielu bardzo istotnych technologii. Na przykład produkcja chipów i półprzewodników. W Chinach te rodzime ich zdolności no, są kilka generacji za tym, czym dysponują na przykład Tajwańczycy, Koreańczycy czy Stany Zjednoczone. Tu Chiny mają duży problem, bo Stany, blokując dostawy procesorów dla Huawei'a, tak naprawdę odcinają Chiny od możliwości produkowania nowoczesnego sprzętu. I tych przykładów jest więcej. Najprostsza być wydawałoby się rzecz, bo technologia jest stara, ma kilkadziesiąt lat, czyli silniki odrzutowe i samoloty odrzutowe. Tutaj Chińczycy nadal nie mają nowoczesnych konstrukcji, jeśli chodzi o te silniki. Nie są w stanie wyprodukować nadal konkurencyjnego własnego samolotu pasażerskiego, szerokokadłubowego. I importują te silniki z Rosji, importują je z Europy czy ze Stanów Zjednoczonych. Więc patrząc na Chiny jako tego lidera technologicznego, oczywiście oddajmy cesarzowi co cesarskie w tych branżach, którym się to udało, ale pamiętajmy, że Chiny nadal są tym państwem doganiającym. I te pięć lat Made in China dwa tysiące dwadzieścia pięć to był wielki skok w, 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 tych, w tych branżach, o których mówiłem. Wiele pieniędzy na badania i rozwój, wiele pieniędzy na wykupowanie technologii z Europy, czy ze Stanów, czy z Japonii. Natomiast nadal to jest jeszcze w pół drogi, tak jak już tu powiedzieliśmy, bo no, to przywództwo technologiczne w szerokiej skali nadal jeszcze nie leży w rękach Chińczyków.
Czyli ten dystans do tej mety poszczególnych państw, gospodarek się teraz może skracać, ponieważ wszyscy zwolnili. Jest czas na to, by doganiać. Pan Jakub Jakóbowski z Ośrodka Studiów Wschodnich był moim Państwa gościem. Bardzo dziękuję i dobranoc.
Dziękuję również, dobranoc.
Państwu również dziękuję. Dobranoc i do zobaczenia.